Siemanko, siemanko. Lecimy dzisiaj z kolejnym Q and A, czyli po raz drugi będę odpowiadał na Wasze pytanie, a jako że tych pytań zebrało się już sporo, to część zostawię sobie jeszcze na trzecią, trzecią część, ale przed nami część druga. Zapraszam. Cześć. Mam pytanie do kolejnego Q and A. Robisz bity? Widziałem u Ciebie na biurku M P C. Słuchaj, e, to nie jest moje biurko, gdzie znajduje się ta M P C-tka. To jest biurko mojego brejdaka i nie ja robię bity, a on. E, tutaj gdzieś umieszczę link do jego kanału na YouTubie i jeżeli Ty lub ktoś inny będziecie chcieli zgłębić się bardziej w twórczość mojego brata, no to zapraszam do jego, e, kanału YouTube'owego. Właśnie miałem zadać Ci to pytanie, czy znalazłeś fachowców do postawienia domu, bo ja miałem bardzo duży problem z tym, ale znalazłem i na szczęście realizuję to, co zaplanowałem. Faktycznie na dzień dzisiejszy jest bardzo trudno znaleźć, e, fachowców w Polsce. Znaczy znaleźć znajdziecie, ale terminy są bardzo odległe. Jeżeli są to w miarę dobrzy i w miarę tani fachowcy, no to niestety no, trzeba, e, te terminy zaklepywać z dość dużym wyprzedzeniem. E, ja na szczęście póki co, e, takich fachowców znajduję. Gdzieś tam się udaje, nie jest to łatwe. E, no i oczywiście jeszcze wszystkich nie mam, dopiero mam tych, e, od początkowego etapu budowy. E, no powiem tak, jeszcze, e, nie wybrałem tego konkretnego, ale zrobię to w niedalekiej przyszłości, bo mam kilka opcji. Tak naprawdę zostały dwie opcje na stole. E, ale tak, w dzisiejszych czasach zdecydowanie fachowców w Polsce jest trudno znaleźć. Ile w tym miejscu kosztuje kompletny dom? Pozdrowienia z Kanady. Ile w tym miejscu kosztuje kompletny dom? Słuchaj, bardzo ciężko odpowiedzieć na tak zadane pytanie, bo tak na dobrą sprawę mógł-, mógłbyś mnie zapytać, ile w tym miejscu kosztuje samochód. To zależy, <clears throat> jaki dom, jaki metraż, e, wykończenie tego domu.
I tak dalej, i tak dalej. Bardzo dużo rzeczy to zależy, w jakich latach był stawiany, w jakiej technologii. Więc no przypuszczam, że taki dom możesz kupić, nie wiem, w jakiejś ruinie od stu tysięcy, nie wiem, do w jakimś kosmicznym stanie i kosmiczny, kosmiczne wykończenie, nie wiem, za dwa miliony. Także ciężko jest odpowiedzieć na to pytanie. Musiałby się bardziej sprecyzować. Witam. Czy orientujesz się, jak to wygląda ze składkami emerytalnymi? Kiedy, czy w ogóle jak można je z U K otrzymać i czy faktycznie należą się nam one dopiero po przewra-, po przepracowaniu dziesięciu lat w U K? Ze składkami emerytalnymi, z tego co wiem, jest tak, że jeżeli masz przepracowane dziesięć lat, no to możesz, yy, będziesz dostawać emeryturę już z U K, jakoś tam podstawową. Inaczej natomiast, jeżeli przepracowałeś mniej niż dziesięć lat, e, w U K, tak jak na przykład ja, no to wtedy, e, te składki po prostu są zaliczone do lat pracy w Polsce i poniekąd do Polski będą one przeniesione. Więc z tego co wiem, nie powinny przepadnąć. E, Czy należą nam się one dopiero po przepracowaniu dziesięciu lat? No nie. No bo jak przepracujesz mniej, no to tak jak mówię, e, te składki są potem przenoszone do Polski. Nie tęsknisz za Anglią? Ja myślę, że po jakimś czasie będziesz miał dość Polandii. Póki co tęsknić nie tęsknię. E, Chociaż przyznaję, że gdzieś tam jak oglądam jakieś vlogi, e, na YouTubie, no to zdarza mi się zatęsknić, ale może nie stricte za samą Anglią, tylko na przykład pojechałbym na dwa tygodnie czy na tydzień czasu w odwiedziny, e, do ludzi, których tam poznałem. No i na przykład, nie wiem, pojeździłbym sobie tam na rowerze gdzieś po tych angielskich malowniczych wioskach, ale tak, żeby tęsknić za pracą i życiem tam, no to nie, zdecydowanie nie. No jednak mi jest w Polsce zdecydowanie lepiej, pomimo niższego standardu życia i niższych zarobków, ale ja jednak, e, wolę zostać tutaj. E, piszesz, że myślisz, że po jakimś czasie będziesz miał dość Polandii. Słuchaj, no być może, <clears throat> nie wiadomo, ja nigdy nie mówię nigdy. Póki co, no nie mam jej dość. Jestem generalnie zadowolony, że wróciłem.
Witam. Ja jeszcze nigdy w Anglii nie byłam. Chciałabym do tego kraju kiedyś pojechać. Czy, czy poleciłbyś mi wyjazd do tego kraju? Na dłuższy czas, czy tylko turystycznie? Pozdrawiam, Magda z Łodzi, Poland. Słuchaj, e, turystycznie no to na pewno bym polecił, bo jest e, fajnych parę miejsc do zwiedzania, chociaż Anglia tak naprawdę oprócz Londynu nie jest jakimś turboturystycznym krajem, turboturystycznie, e, pod względem turystycznym. No, tak jak mówię, nie ma tam, nie wiem, no jakichś takich, nie, nie, nie oczekuj nie wiadomo czego, ale na pewno jest parę fajnych miast do zwiedzenia. Jeżeli lubisz przyrodę, to też na pewno znajdziesz coś dla siebie, jest dużo parków różnych, typu Peak District i inne rzeczy. No wiadomo, duże wybrzeże, gdzie są też nadmorskie kurorty, więc turystycznie zdecydowanie polecam. Na dłuższy czas. No w sumie to też mogę polecić, szczególnie jeżeli chce, chcesz zarobić dobre pieniądze, no to jak najbardziej, no dlaczego nie? No powiem tak, no to też nowe jakieś doświadczenia i ja na przykład nie żałuję tego, że pojechałem tam, byłem siedem lat. Chociaż no czasami mówiłem, że gdzieś tam żałuję, ale to też mogło być w jakimś tam ferworze nerwów. Generalnie no tak, poleciłbym Ci i turystycznie, i na dłuższy czas, jeżeli chcesz zarobić, czy poznać nową kulturę. No to tak, to polecam. Kolego, dają jakieś zasiłki i inne benefity, jak się jest bezrobotnym w Polsce? Jak jest się bezrobotnym w Polsce, no to dają zasiłki czy benefity, ale to polega na tym samym, yy, na przykład w U K jest identycznie. Jeżeli chcesz zostać, dostać yy, zasiłek dla bezrobotnych, no to nie dostaniesz go, jak sam zwolnisz się z pracy. Mus, musi cię ktoś zwolnić, nie wiem, albo firma musi upaść, no to wtedy zasiłek ci się należy, ale jak ty sam odchodzisz, no to ci się nie należy. No bo tak jakby to ty podjąłeś taką decyzję. Dla powracających z Anglii, e, <clears throat> czy w ogóle z innych części świata, też o zasiłek możesz się starać. Ja tego nie robiłem z pewnych względów, może też kiedyś nagram o tym osobny odcinek, ale po prostu no, nie robiłem tego i w dodatku ja bezrobotnym byłem dwa, trzy miesiące i poszedłem do pracy, więc nie zależało mi na tym zasiłku. W dodatku nie są to jakieś duże pieniądze, chyba tysiąc złotych przez pierwsze, tysiąc dwieście tam przez pierwsze trzy miesiące, potem po sześćset, coś takiego, nie, nie wiem nawet dokładnie ile.
Witaj. A cóż ja będę potrzebował podczas rejestracji się jako osoba bezrobotna, jeśli wracam z zagranicy? Czy są jakieś specyficzne dokumenty potrzebne? Pozdrawiam Cię, Jacek. Yy, powiem Ci tak, nie będziesz potrzebował niczego nadzwyczajnego, bo musisz mieć dowód tożsamości, czyli no najlepiej dowód osobisty, yy, świadectwa ukończenia czy to szkoły, czy to, nie wiem, yy, jeżeli jesteś po studiach, to też takie świadectwo ukończenia. Yy, no i świadectwa pracy z Polski, jeżeli masz jakieś. Z tego co pamiętam, bo minęło już trochę czasu od momentu, jak ja się rejestrowałem, ale to chyba tyle. Resztę dokumentów wypełnia się już na miejscu. Nie żałujesz, że wróciłeś teraz? Nie byłoby lepiej wynająć kogoś do wybudowania garażu, jak byłeś w Anglii i dopiero wrócić? Myślę, że sprawy by szybciej szły. No powiem Ci tak, ja wróciłem w dość specyficznych czasach podczas pandemii. No czy nie żałuję? Szczerze mówiąc, to żałuję, że nie wróciłem trochę wcześniej, bo ceny materiałów i robocizny przez ostatni rok bardzo poszły w górę i ja tak naprawdę na tym straciłem. Pierwotny plan był, żeby wrócić rok wcześniej. Ze względu na pandemię przesunąłem to na następny rok, ale jak się okazuje, prawdopodobnie był to błąd, bo te pieniądze, które oszczędziłem, no to tak naprawdę e, straciłem, no można powiedzieć. E, czy nie byłoby lepiej wynająć kogoś do wybudowania garażu, jak byłeś w Anglii i dopiero wrócić? E, garażu i domu? No w moim przypadku nie, no bo przy, budu- przy, przy budowie tak czy inaczej, no dobrze by było, żeby ktoś był tutaj na miejscu i to nadzorował. Ja raz, że nie chciałem nikomu zawracać tyłka, dwa, że ja lubię takie rzeczy sam nadzorować, no i trzy, że też nie za bardzo miałem komu to tak naprawdę powierzyć, no więc w moim przypadku nie byłoby to lepsze, tak sądzę. Żałujesz, że wróciłeś do Polski? No i ostatnie pytanie. Czy żałuję, że wróciłem do Polski? No słuchajcie, no póki co jestem w Polsce od czwartego lipca, czyli mamy sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Jestem ponad pięć miesięcy, zbliżamy się do połowy roku.
No i no póki co nie, nie żałuję, jestem zadowolony. Ja wiedziałem, co mnie czeka po powrocie, na co się tutaj nastawić. Wiedziałem, że nie będzie łatwo, że mniej się zarabia, inaczej się żyje i tak dalej, i tak dalej. Ja byłem na to wszystko przygotowany, dlatego się nie rozczarowałem. Wiedziałem, na co się pisze. Nie wyobrażałem sobie, że tutaj będzie nie wiadomo jak wspaniale. Tylko no po prostu znając realia, <clears throat> mogłem się do tego jakoś przygotować, do tego powrotu. Więc ja na pewno nie żałuję. Póki co. Czy nie będę tego żałował w przyszłości? Nie wiem. Nikt tego nie wie. E, tak jak już powiedziałem e, w poprzednim pytaniu, nigdy nie mów nigdy. Ale jeżeli e, poczuję, że nie wiem, że żałuję w pewnym momencie, że to był błąd, to na pewno Wam o tym powiem. Póki co jednak nie, nie żałuję. No i słuchajcie, to już było ostatnie pytanie z tego Q and A. Oczywiście zachęcam Was, żebyście pod filmem pisali komentarze z następnymi pytaniami, które macie do mnie. I od czasu do czasu zrobimy sobie takie Q and A. A myślę, że jak będę już miał około pięciu tysięcy subskrybentów, no to zrobimy sobie jaki, jakiegoś live'a i tam poodpowiadam Wam na live'ie na różne pytania, które będziecie do mnie mieli. No bo jednak póki co tych subskrybentów jest jeszcze za mało i pewnie nie, niezbyt dużo ludzi by to oglądało, więc poczekam jeszcze chwilę. No i zrobię takiego live'a z pytaniami. Ciężko mi powiedzieć, kiedy to będzie, no bo nie wiem kiedy i czy w ogóle kiedykolwiek będę miał tych pięciu, pięć tysięcy subskrybentów, więc póki co zadawajcie pytania pod komentarzami, w komentarzach właściwie. Dajcie oczywiście łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.